Ten program dotyczy dzieci tak naprawdę z małych szkół, biednych szkół, które mają mniejsze możliwości edukacyjne niż na przykład dzieciaki, które mieszkają w dużych miastach i tak naprawdę gdzie mają no, na wyciągnięcie ręki wszelkie atrakcje, również atrakcje edukacyjne. Pracę tak naprawdę wolontariacką zaczęłam wczoraj o godzinie czwartej rano. To było podjazd do szkoły, tak, i powitanie dzieci. Dzieci jeszcze lekko śpiące, ciemno, tak, autokar, deszcz pada, ale dzieciaki z uśmiechem na twarzy wchodzą do autokaru. Największe rozrabiaki były najbardziej zaangażowane. To, że mogli stanąć na krzesło, wziąć coś do ręki, upuścić z hukiem, a przy okazji kolega musiał mierzyć czas tego, jak długo to spada, no to myślę, że to były w ogóle najlepsze zajęcia dotyczące grawitacji, dotyczące przyrody, tak, świata nas otaczającego. Dla nich to jest tak ogromna i tak duża dawka w ogóle bodźców i emocji, że to znaczy one chłoną wszystko, one nie są w stanie się wręcz jeszcze skupić na tym, co mówią operatorzy z centrum, natomiast fantastycznie podchodzą do, same, same się garną, tak? One podchodzą do eksponatów, próbują, nie czytają tego, co jest napisane, ale świetnie jakby same sobie radzą percepcyjnie, eksperymentalnie z przeróżnymi właśnie pomocami naukowymi i myślę, że obserwacja ich to jest po prostu tak duża dawka energii i takich pozytywnych wibracji, że no, trzeba być tylko wolontariuszem i w czymś takim uczestniczyć. Nazywam się Karolina Ksieniewicz i jestem wolontariuszem z Nowej Ery.